W górę dla tego filmu. To stworzenie ma bardzo konkretny cel. Życie bez szlachetnego celu jest daremne. Nikt nie może być naprawdę szczęśliwy bez boskiego celu w życiu. Duchowość jest esencją życia. Osoba poszukująca duchowego wyzwolenia otrzymuje ziemskie przyjemności za życia i wyzwolenie po śmierci. Ucz się, bądź szczęśliwy i bądź przyczyną radości dla innych. Witaj w błogiej świątyni wiecznego życia.
This creation has a very specific purpose. Life without a noble purpose is in vain. No one can be truly happy without a divine purpose in life. Spirituality is the essence of life. A person seeking spiritual liberation receives worldly pleasures while alive and liberation after death. Learn, be happy, and be the cause of joy to others. Welcome to the Blissful Eternal Life Temple.
To stworzenie ma bardzo konkretny cel. Życie bez szlachetnego celu jest daremne. Nikt nie może być naprawdę szczęśliwy bez boskiego celu w życiu. Duchowość jest esencją życia. Osoba poszukująca duchowego wyzwolenia otrzymuje ziemskie przyjemności za życia i wyzwolenie po śmierci. Ucz się, bądź szczęśliwy i bądź przyczyną radości dla innych. Witaj w błogiej świątyni wiecznego życia.
This creation has a very specific purpose. Life without a noble purpose is in vain. No one can be truly happy without a divine purpose in life. Spirituality is the essence of life. A person seeking spiritual liberation receives worldly pleasures while alive and liberation after death. Learn, be happy, and be the cause of joy to others. Welcome to the Blissful Eternal Life Temple.
Istnieją cztery cele życia znane jako 1. Dharma, wirtuozeria 2, Karma, działania, które nadają życiu sens 3. Kama, przyjemność, która przynosi radość i jest zgodna z nakazami Pism Świętych, a nie sprzeczna z dobrobytem świata. Czwarty. Moksha, osiągnięcie doskonałości i zjednoczenie się z ostateczną prawdą. Gita rozważa te tematy z o wiele subtelniejszych punktów widzenia. Szczegóły każdego elementu są omówione w oddzielnym filmie. Czyj umysł nie jest stały, ten nie osiągnął samowiedzy. Kto nie osiągnął samowiedzy, ten nie znalazł spokoju. Bez spokoju nie ma ziemskiej przyjemności w życiu. Bhagavad Gita, rozdział 2, sloka 66. Aby cieszyć się światem, trzeba osiągnąć wiedzę o Najwyższym. Tylko ze stałym umysłem stajemy się szczęśliwi, a życie nabiera sensu. Chwiejny umysł jest przyczyną wszelkiej ziemskiej nędzy.
Filmy dotyczące religii, nietolerancji religijnej, harmonii społecznej, sztuki, nauki, filozofii, polityki i różnych współczesnych problemów świata. Aby otrzymywać aktualizacje, zasubskrybuj kanał i daj kciuka w górę dla tego filmu. To stworzenie ma bardzo konkretny cel. Życie bez szlachetnego celu jest daremne. Nikt nie może być naprawdę szczęśliwy bez boskiego celu w życiu. Duchowość jest esencją życia. Osoba poszukująca duchowego wyzwolenia otrzymuje ziemskie przyjemności za życia i wyzwolenie po śmierci. Ucz się, bądź szczęśliwy i bądź przyczyną radości dla innych. Witaj w błogiej świątyni wiecznego życia.
This creation has a very specific purpose. Life without a noble purpose is in vain. No one can be truly happy without a divine purpose in life. Spirituality is the essence of life. A person seeking spiritual liberation receives worldly pleasures while alive and liberation after death. Learn, be happy, and be the cause of joy to others. Welcome to the Blissful Eternal Life Temple.
To stworzenie ma bardzo konkretny cel. Życie bez szlachetnego celu jest daremne. Nikt nie może być naprawdę szczęśliwy bez boskiego celu w życiu. Duchowość jest esencją życia. Osoba poszukująca duchowego wyzwolenia otrzymuje ziemskie przyjemności za życia i wyzwolenie po śmierci. Ucz się, bądź szczęśliwy i bądź przyczyną radości dla innych. Witaj w błogiej świątyni wiecznego życia.
This creation has a very specific purpose. Life without a noble purpose is in vain. No one can be truly happy without a divine purpose in life. Spirituality is the essence of life. A person seeking spiritual liberation receives worldly pleasures while alive and liberation after death. Learn, be happy, and be the cause of joy to others. Welcome to the Blissful Eternal Life Temple.
Istnieją cztery cele życia znane jako 1. Dharma, wirtuozeria 2. Artha, karma, działania, które nadają życiu sens 3. Kama, przyjemność, która przynosi radość i jest zgodna z nakazami Pism Świętych, a nie sprzeczna z dobrobytem świata. Czwarty. Moksha, osiągnięcie doskonałości i zjednoczenie się z ostateczną prawdą. Gita rozważa te tematy z o wiele subtelniejszych punktów widzenia. Szczegóły każdego elementu są omówione w oddzielnym filmie. Czyj umysł nie jest stały, ten nie osiągnął samowiedzy. Kto nie osiągnął samowiedzy, ten nie znalazł spokoju. Bez spokoju nie ma ziemskiej przyjemności w życiu. Bhagavad Gita, rozdział 2, sloka 66. Aby cieszyć się światem, trzeba osiągnąć wiedzę o Najwyższym. Tylko ze stałym umysłem stajemy się szczęśliwi, a życie nabiera sensu. Chwiejny umysł jest przyczyną wszelkiej ziemskiej nędzy.
Ten kanał tworzy filmy dotyczące religii, nietolerancji religijnej, harmonii społecznej, sztuki, nauki, filozofii, polityki i różnych współczesnych problemów świata. Aby otrzymywać aktualizacje, zasubskrybuj kanał i daj kciuka w górę dla tego filmu. To stworzenie ma bardzo konkretny cel. Życie bez szlachetnego celu jest daremne. Nikt nie może być naprawdę szczęśliwy bez boskiego celu w życiu. Duchowość jest esencją życia. Osoba poszukująca duchowego wyzwolenia otrzymuje ziemskie przyjemności za życia i wyzwolenie po śmierci. Ucz się, bądź szczęśliwy i bądź przyczyną radości dla innych. Witaj w błogiej świątyni wiecznego życia.
This creation has a very specific purpose. Life without a noble purpose is in vain. No one can be truly happy without a divine purpose in life. Spirituality is the essence of life. A person seeking spiritual liberation receives worldly pleasures while alive and liberation after death. Learn, be happy, and be the cause of joy to others. Welcome to the Blissful Eternal Life Temple.
To stworzenie ma bardzo konkretny cel. Życie bez szlachetnego celu jest daremne. Nikt nie może być naprawdę szczęśliwy bez boskiego celu w życiu. Duchowość jest esencją życia. Osoba poszukująca duchowego wyzwolenia otrzymuje ziemskie przyjemności za życia i wyzwolenie po śmierci. Ucz się, bądź szczęśliwy i bądź przyczyną radości dla innych. Witaj w błogiej świątyni wiecznego życia.
This creation has a very specific purpose. Life without a noble purpose is in vain. No one can be truly happy without a divine purpose in life. Spirituality is the essence of life. A person seeking spiritual liberation receives worldly pleasures while alive and liberation after death. Learn, be happy, and be the cause of joy to others. Welcome to the Blissful Eternal Life Temple.
Istnieją cztery cele życia znane jako 1. Dharma, wirtuozeria 2. Artha, karma, działania, które nadają życiu sens 3. Kama, przyjemność, która przynosi radość i jest zgodna z nakazami Pism Świętych, a nie sprzeczna z dobrobytem świata. Czwarty. Moksha, osiągnięcie doskonałości i zjednoczenie się z ostateczną prawdą. Gita rozważa te tematy z o wiele subtelniejszych punktów widzenia. Szczegóły każdego elementu są omówione w oddzielnym filmie. Czyj umysł nie jest stały, ten nie osiągnął samowiedzy. Kto nie osiągnął samowiedzy, ten nie znalazł spokoju. Bez spokoju nie ma ziemskiej przyjemności w życiu. Bhagavad Gita, rozdział 2, sloka 66. Aby cieszyć się światem, trzeba osiągnąć wiedzę o Najwyższym. Tylko ze stałym umysłem stajemy się szczęśliwi, a życie nabiera sensu. Chwiejny umysł jest przyczyną wszelkiej ziemskiej nędzy.
Ten kanał tworzy filmy dotyczące religii, nietolerancji religijnej, harmonii społecznej, sztuki, nauki, filozofii, polityki i różnych współczesnych problemów świata. Aby otrzymywać aktualizacje, zasubskrybuj kanał i daj kciuka w górę dla tego filmu. To stworzenie ma bardzo konkretny cel. Życie bez szlachetnego celu jest daremne. Nikt nie może być naprawdę szczęśliwy bez boskiego celu w życiu. Duchowość jest esencją życia. Osoba poszukująca duchowego wyzwolenia otrzymuje ziemskie przyjemności za życia i wyzwolenie po śmierci. Ucz się, bądź szczęśliwy i bądź przyczyną radości dla innych. Witaj w błogiej świątyni wiecznego życia.
This creation has a very specific purpose. Life without a noble purpose is in vain. No one can be truly happy without a divine purpose in life. Spirituality is the essence of life. A person seeking spiritual liberation receives worldly pleasures while alive and liberation after death. Learn, be happy, and be the cause of joy to others. Welcome to the Blissful Eternal Life Temple.
To stworzenie ma bardzo konkretny cel. Życie bez szlachetnego celu jest daremne. Nikt nie może być naprawdę szczęśliwy bez boskiego celu w życiu. Duchowość jest esencją życia. Osoba poszukująca duchowego wyzwolenia otrzymuje ziemskie przyjemności za życia i wyzwolenie po śmierci. Ucz się, bądź szczęśliwy i bądź przyczyną radości dla innych. Witaj w błogiej świątyni wiecznego życia.
This creation has a very specific purpose. Life without a noble purpose is in vain. No one can be truly happy without a divine purpose in life. Spirituality is the essence of life. A person seeking spiritual liberation receives worldly pleasures while alive and liberation after death. Learn, be happy, and be the cause of joy to others. Welcome to the Blissful Eternal Life Temple.
Istnieją cztery cele życia znane jako 1. Dharma, wirtuozeria, karma, działania, które nadają życiu sens. 3. Kama, przyjemność, która przynosi radość i jest zgodna z nakazami Pism Świętych, a nie sprzeczna z dobrobytem świata. Czwarty. Moksha, osiągnięcie doskonałości i zjednoczenie się z ostateczną prawdą. Gita rozważa te tematy z o wiele subtelniejszego elementu są omówione w oddzielnym filmie. Stały, ten nie osiągnął samowiedzy, ten nie znalazł spokoju. Bez spokoju nie ma ziemskiej przyjemności w życiu. Bhagavad Gita, rozdział 2, sloka 66. Aby cieszyć się światem, trzeba osiągnąć wiedzę o Najwyższym. Tylko ze stałym umysłem stajemy się szczęśliwi, a życie nabiera sensu. Chwiejny umysł jest przyczyną wszelkiej ziemskiej nędzy.
Ten kanał tworzy filmy dotyczące religii, nietolerancji religijnej, harmonii społecznej, sztuki, nauki, filozofii, polityki i różnych współczesnych problemów świata. Aby otrzymywać aktualizacje, zasubskrybuj kanał i daj kciuka w górę dla tego filmu. To stworzenie ma bardzo konkretny cel. Życie bez szlachetnego celu jest daremne. Nikt nie może być naprawdę szczęśliwy bez boskiego celu w życiu. Duchowość jest esencją życia. Osoba poszukująca duchowego wyzwolenia otrzymuje ziemskie przyjemności za życia i wyzwolenie po śmierci. Ucz się, bądź szczęśliwy i bądź przyczyną radości dla innych. Witaj w błogiej świątyni wiecznego życia.
This creation has a very specific purpose. Life without a noble purpose is in vain. No one can be truly happy without a divine purpose in life. Spirituality is the essence of life. A person seeking spiritual liberation receives worldly pleasures while alive and liberation after death. Learn, be happy, and be the cause of joy to others. Welcome to the Blissful Eternal Life Temple.
To stworzenie ma bardzo konkretny cel. Życie bez szlachetnego celu jest daremne. Nikt nie może być naprawdę szczęśliwy bez boskiego celu w życiu. Duchowość jest esencją życia. Osoba poszukująca duchowego wyzwolenia otrzymuje ziemskie przyjemności za życia i wyzwolenie po śmierci. Ucz się, bądź szczęśliwy i bądź przyczyną radości dla innych. Witaj w błogiej świątyni wiecznego życia.
This creation has a very specific purpose. Life without a noble purpose is in vain. No one can be truly happy without a divine purpose in life. Spirituality is the essence of life. A person seeking spiritual liberation receives worldly pleasures while alive and liberation after death. Learn, be happy, and be the cause of joy to others. Welcome to the Blissful Eternal Life Temple.
Istnieją cztery cele życia znane jako 1. Dharma, wirtuozeria 2. Artha, karma, działania, które nadają życiu sens 3. Kama, przyjemność, która przynosi radość i jest zgodna z nakazami Pism Świętych, a nie sprzeczna z dobrobytem świata. Czwarty. Moksha, osiągnięcie doskonałości i zjednoczenie się z ostateczną prawdą. Gita rozważa te tematy z o wiele subtelniejszych punktów widzenia. Szczegóły każdego elementu są omówione w oddzielnym filmie. Czyj umysł nie jest stały, ten nie osiągnął samowiedzy. Kto nie osiągnął samowiedzy, ten nie znalazł spokoju. Bez spokoju nie ma ziemskiej przyjemności w życiu. Bhagavad Gita, rozdział 2, sloka 66. Aby cieszyć się światem, trzeba osiągnąć wiedzę o Najwyższym. Tylko ze stałym umysłem stajemy się szczęśliwi, a życie nabiera sensu. Chwiejny umysł jest przyczyną wszelkiej ziemskiej nędzy.
Ten kanał tworzy filmy dotyczące religii, nietolerancji religijnej, harmonii społecznej, sztuki, nauki, filozofii, polityki i różnych współczesnych problemów świata. Aby otrzymywać aktualizacje, zasubskrybuj kanał i daj kciuka w górę dla tego filmu. To stworzenie ma bardzo konkretny cel. Życie bez szlachetnego celu jest daremne. Nikt nie może być naprawdę szczęśliwy bez boskiego celu w życiu. Duchowość jest esencją życia. Osoba poszukująca duchowego wyzwolenia otrzymuje ziemskie przyjemności za życia i wyzwolenie po śmierci. Ucz się, bądź szczęśliwy i bądź przyczyną radości dla innych. Witaj w błogiej świątyni wiecznego życia.
This creation has a very specific purpose. Life without a noble purpose is in vain. No one can be truly happy without a divine purpose in life. Spirituality is the essence of life. A person seeking spiritual liberation receives worldly pleasures while alive and liberation after death. Learn, be happy, and be the cause of joy to others. Welcome to the Blissful Eternal Life Temple.
To stworzenie ma bardzo konkretny cel. Życie bez szlachetnego celu jest daremne. Nikt nie może być naprawdę szczęśliwy bez boskiego celu w życiu. Duchowość jest esencją życia. Osoba poszukująca duchowego wyzwolenia otrzymuje ziemskie przyjemności za życia i wyzwolenie po śmierci. Ucz się, bądź szczęśliwy i bądź przyczyną radości dla innych. Witaj w błogiej świątyni wiecznego życia.
This creation has a very specific purpose. Life without a noble purpose is in vain. No one can be truly happy without a divine purpose in life. Spirituality is the essence of life. A person seeking spiritual liberation receives worldly pleasures while alive and be happy, and be the cause of joy to others. Welcome to the Blissful Eternal Life Temple.
Istnieją cztery cele życia znane jako 1. Dharma, wirtuozeria 2. Artha, karma, działania, które nadają życiu sens 3. Kama, przyjemność, która przynosi radość i jest zgodna z nakazami Pism Świętych, a nie sprzeczna z dobrobytem świata. Czwarty. Moksha, osiągnięcie doskonałości i zjednoczenie się z ostateczną prawdą. Gita rozważa te tematy z o wiele subtelniejszych punktów widzenia. Szczegóły każdego elementu są omówione w oddzielnym filmie. Czyj umysł nie jest stały, ten nie osiągnął samowiedzy. Kto nie osiągnął samowiedzy, ten nie znalazł spokoju. Bez spokoju nie ma ziemskiej przyjemności w życiu. Bhagavad Gita, rozdział 2, sloka 66. Aby cieszyć się światem, trzeba osiągnąć wiedzę o Najwyższym. Tylko ze stałym umysłem stajemy się szczęśliwi, a życie nabiera sensu. Chwiejny umysł jest przyczyną wszelkiej ziemskiej nędzy.
Ten kanał tworzy filmy dotyczące religii, nietolerancji religijnej, harmonii społecznej, sztuki, polityki i różnych współczesnych problemów świata. Aby otrzymywać aktualizacje, zasubskrybuj kanał i daj kciuka w górę dla tego filmu. To stworzenie ma bardzo konkretny cel. Życie bez szlachetnego celu jest daremne. Nikt nie może być naprawdę szczęśliwy bez boskiego celu w życiu. Duchowość jest esencją życia. Osoba poszukująca duchowego wyzwolenia otrzymuje ziemskie przyjemności za życia i wyzwolenie po śmierci. Ucz się, bądź szczęśliwy i bądź przyczyną radości dla innych. Witaj w błogiej świątyni wiecznego życia.
This creation has a very specific purpose. Life without a noble purpose is in vain. No one can be truly happy without a divine purpose in life. Spirituality is the essence of life. A person seeking spiritual liberation receives worldly pleasures while alive and liberation after death. Happy, and be the cause of joy to others. Welcome to the Blissful Eternal Life Temple.
To stworzenie ma bardzo konkretny cel. Życie bez szlachetnego celu jest daremne. Nikt nie może być naprawdę szczęśliwy bez boskiego celu w życiu. Duchowość jest esencją życia. Osoba poszukująca duchowego wyzwolenia otrzymuje ziemskie przyjemności za życia i wyzwolenie po śmierci. Ucz się, bądź szczęśliwy i bądź przyczyną radości dla innych. Witaj w błogiej świątyni wiecznego życia.
This creation has a very specific purpose. Life without a noble purpose is in vain. No one can be truly happy without a divine purpose in life. Spirituality is the essence of life. A person seeking spiritual liberation receives worldly pleasures while alive and liberation after death. Learn, be happy, and be the cause of joy to others. Welcome to the Blissful Eternal Life Temple.
Istnieją cztery cele życia znane jako 1. Dharma, wirtuozeria 2. Artha, karma, działania, które nadają życiu sens 3. Kama, przyjemność, która przynosi radość i jest zgodna z nakazami Pism Świętych, a nie sprzeczna z dobrobytem świata. Czwarty. Moksha, osiągnięcie doskonałości i zjednoczenie się z ostateczną prawdą. Gita rozważa te tematy z o wiele subtelniejszych punktów widzenia. Szczegóły każdego elementu są omówione w oddzielnym filmie. Czyj umysł nie jest stały, ten nie osiągnął samowiedzy. Kto nie osiągnął samowiedzy, ten nie znalazł spokoju. Bez spokoju nie ma ziemskiej przyjemności w życiu. Bhagavad Gita, rozdział 2, sloka 66. Aby cieszyć się światem, trzeba osiągnąć wiedzę o Najwyższym. Tylko ze stałym umysłem stajemy się szczęśliwi, a życie nabiera sensu. Chwiejny umysł jest przyczyną wszelkiej ziemskiej nędzy.
Ten kanał tworzy filmy dotyczące religii, nietolerancji religijnej, harmonii społecznej, sztuki, nauki, filozofii, polityki i różnych współczesnych problemów świata. Aby otrzymywać aktualizacje, zasubskrybuj kanał i daj kciuka w górę dla tego filmu. To stworzenie ma bardzo konkretny cel. Życie bez szlachetnego celu jest daremne. Nikt nie może być naprawdę szczęśliwy bez boskiego celu w życiu. Duchowość jest esencją życia. Osoba poszukująca duchowego wyzwolenia otrzymuje ziemskie przyjemności za życia i wyzwolenie po śmierci. Ucz się, bądź szczęśliwy i bądź przyczyną radości dla innych. Witaj w błogiej świątyni wiecznego życia.
This creation has a very specific purpose. Life without a noble purpose is in vain. No one can be truly happy without a divine purpose in life. Spirituality is the essence of life. A person seeking spiritual liberation receives worldly pleasures while alive and liberation after death. Learn, be happy, and be the cause of joy to others. Welcome to the Blissful Eternal Life Temple.
To stworzenie ma bardzo konkretny cel. Życie bez szlachetnego celu jest daremne. Nikt nie może być naprawdę Duchowość jest esencją życia. Osoba poszukująca duchowego wyzwolenia otrzymuje ziemskie przyjemności za życia i wyzwolenie po śmierci. Ucz się, bądź szczęśliwy i bądź przyczyną radości dla innych. Witaj w błogiej świątyni wiecznego życia.
This creation has a very specific purpose. Life without a noble purpose is in vain. No one can be truly happy without a divine purpose in life. Spirit.